Witajcie w nowym odcinku. Ja jestem Kaemek. Tak zmieniłem sobie nazwę. I yy, to jest Minecraft, Wyspa K M K seria. To jest nowa seria. Yy, proszę zobaczyć, to jest nasza wyspa. Ja sobie specjalnie zregenerowałem tę wyspę. Yy, normalnie. Nie, że coś na kreatywie, tylko taki kod wpisałem specjalnie. Jeśli chcecie taką yy, jakby wyspę, musicie, patrzcie, musicie wejść w set i tutaj wpisać ten kod. Tutaj macie ten kod, możecie sobie zrobić pauzę teraz i sobie jakoś wpisać to. A tymczasem zapraszam na odcinek. Eee, dobra. To tak, na początku sobie normalnie zbierzmy drewno, jak każdy człowiek. Dobra. I w ogóle chciałem porozmawiać o tym, że yy, bo jeszcze niedawno, bo w tych czasach yy, Minecraft jeszcze yy, lekko jest hejtowany, wiem, ale ludzie, pamiętajcie, to, że Minecraft jest hejtowany, to nie znaczy, że nie możecie w niego grać. Wy macie własną wolę, nikt się z was nie będzie śmiał. Chyba że jest jakiś taki nierozumny, jest taki głupi. Dobra? Ludzie, możecie robić co chcecie, nikt was do niczego nie zmusza. Yy, chociaż większość ludzi pewnie by mnie zhejtowała za to, że gram w tę grę. Minecraft. Ale Minecraft jest według mnie normalny. Nie ma nic dziwnego w nim. Oczywiście. I... No i no wiecie, nie? Dobra. Może zacznę dalej grać, się koncentrować na tym. Nie wiem, trochę. To właśnie miałem taką ochotę zagrać w tę grę. Już, bo w ogóle nie chce mi się tu kopać. Jeśli już chodzi o tę wolę moją. Bo tu się nie da nic zrobić. Ziarno sobie zostawię. Te sadzonki, żeby ten... To. To sobie zostawię, później będę kurczaki zbawił. Będę kurczaki. I w ogóle jakie ja mam? Ja teraz mam. Proszę bardzo. Już mam. Easy.
Dobra, kilofem go dobiję, żeby nie było. Kilof. Dobra. Mamy to sobie uporządkuję tutaj trochę lekko. To weźmy sobie nie kreatyw. Nie, przecież kreatywu nie będę brał. Robimy tak. Mm. Idziemy gdzieś tu, znajdziemy jakąś kopalnię. A w tej kopalni, gdzieś tutaj, gdzieś tu muszą być jakieś kopalnie. W tej kopalni powinny być jakieś takie, no właśnie, stone. Nazbieramy trochę stone'a i z tego stone'a zrobimy sobie właśnie jakieś rzeczy fajne. I takie. Ok, zobaczmy, ile sobie nagrywam. Już ja już trzy minuty nagrywam. Właściwie teraz to już cztery minuty. Ja widzę czas. Ja widzę cały czas czas. Yy, dobra. Okej. Ja filmy mogę nagrywać maksymalnie dwanaście minut, a więc nagramy sobie tak. Ja po jedenastce chyba zdążę. Ja, ja jedenaście nagram, tak będę się pilnował, nie? Czasu, wiecie. Już wcześniej próbowałem nagrać jakieś filmy z Minecrafta, ale yy, ten. Mi się to nie udawało właśnie przez ten czas. Nie chciało mi wejść. Ze Slitera chciałem jeszcze nagrać, jeden odcinek nagrałem, ale yy, miał trzynaście minut, nie? Ja się nie pilnowałem. I zauważyłem, próbowałem, próbowałem i nie udało się. Nic się nie udało. Ale cóż, yy, dobra, stwórzmy sobie miecz. Co ja stworzyłem? Stworzyłem miecz? To co ja stworzyłem? Chyba nic. Dobra. Mamy miecz. Masz miecz. Masz miecz. Mamy miecz. No ja nie mogę, ja to stworzyłem. Bowla. Okej. Kilof mi na razie nie jest potrzebny. Drugi. Najpierw sobie zużyję ten. Nie? Yy, dobra, teraz sobie zrobię tak, że ja poszukam trochę sobie tego węgla. Węgiel jest mi potrzebny według mnie, bo mogę sobie później coś przepalić i zrobić jakieś jedzenie, a tak to ja będę głodował, nie? Ale mogę sobie też zrobić jeszcze z tego, z drewna. Ale teraz mi się nie chce tego robić. Mi się tego nie chce robić, a jak mi się czegoś nie chce, to tego nie robię. A jak coś chcę, to to robię. Tak jak z Minecraft. Miała być seria? Jest seria. Kurde.
Dobra, duszmy to sobie tutaj. O, tu są jakieś sadzonki, sadzonki przydadzą się, jak nie będzie jakiegoś drewna, bo to jest mała wyspa. Okej, tu trzeba na spokojnie. Tu nie ma zombiaków. Szkoda. Szkoda. O, jest za to węgiel. Nic mi się nie rozpada. Easy. Easy. Dobra. Jeszcze jest tutaj. Węgiel mi się przyda. Jeszcze tam jest? Jest tam jeszcze. Jakiś węgiel. No. Dobra. Yy, tędy. Będę tak kopał. Aż wykopię wszystko. Okej. No dobra. Czemu to ma być takie nudne? Okej, już mam siedem minut nagrywania. Hmm. Dobra. O! Mamy tam ten. Dobra. To ja zrobię tak. Już. Skoro mamy... To mamy. To robimy tak. No, stworzę sobie. Cztery. Ale teraz tego chyba tutaj nie wstawię, nie? Chyba wiadomo. Wiecie, co się stanie, jak to wstawię tutaj. Okej, robimy tak, tak. I tak. Segreguję. Sobie wezmę tutaj. To zmienię tu, to zmienię tu, to wezmę się tu. Już co ja mówię. Tu oczywiście język. Przepraszam za to, że się plączę. Jeszcze stworzę sobie to. Teraz stworzę sobie to. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo później będzie... Jeśli mi się głos nie nagrywa, to... To ja ten głos po prostu... Dobra.
Może tu, tu się nic nie zapadnie. Dobra, tu się nic nie zapadło. Dobra. Kopiemy to. Ciekawe, kiedy jakieś diamenty zdobędziemy. Ziemce. Eee, mleko. Dobra, ty się podsadzimy jakoś. Czy trzeba, czy nie trzeba? Ale nie trzeba, więc. Nie, mogę tak sobie. No, sobie sobie tak. No, śmiało, śmiało. Kuba, śmiało. Owce zabiłeś. Brawo, Kuba. Kuba M. Dobra. Eee, ja tak. Jest noc. A ja nie mam łóżka, bo ja się zająłem surowcami, to ja mam takie coś. Proponuję. Że ja tę noc po prostu, wiecie. Zrobię cięcie. Albo nie, nie, nie. Widzicie? Widzicie? Czas chciał mi zgubić. Widzicie? Czas mi chciał zgubić. Patrzcie, które, patrzcie, patrzcie, który jest czas. Już prawie jedenasta. Dobra, ziomeczki, to ja zabiję tego ziom, ziomalka. Ziomku, chodź, zabiję cię tu. I kończymy ten odcinek. Siemanko i papa. No ja cię, drugi. Dobra. Po tym zombiaku. Siemanko i papa.